Witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Aptekę. Apteka, na którą czekałam, kiedyś nagrywałam z tego odcineczek. Aktualnie zobaczyłam, że się troszkę zmieniło. Bo zobaczcie sobie, że teraz te tutaj magazyn nie jest otwarty, tylko on będzie jakby do kupienia, tu też jest do kupienia, tu wow. No nie wiem. Jakbym chciała nazwać moją aptekę, no e. Ja myślę, że kolor będzie biały, bo jak na aptekę. I nazwę go Apteka pod perłą. O, mam perełkę, więc myślę, że będzie spoko. Dobra. Kolejnym to jest krokiem przejść do komputera, nacisnąć E przycisk, sklep i kup to. Regał apteczny. Kupiłam. Teraz otwórz aplikację iLay i zamów leki. Ok, w takim razie to też zrobimy od razu. Zamówimy sobie mało leków, bo... Nie tu, chyba tu, Apply. Zamówimy sobie tylko, załóżmy, cztery leki. To jest na start. Dobra. Mamy teraz B. Umieścić. Umieszczam. I teraz biorę E. I teraz umieszczam leki. Umieść lekarstwo na półce. Okej, okej, to już niech tak będzie, jak jest. A, brałam pudełko, żeby zniszczalne, nie zniszczalne, bo kasa fiskalna. Mhm, to jest to, chyba o to chodzi. Tak, teraz rozmawiamy z klientem. Dobra, i zobaczymy co i jak jest. O, idzie, idzie jakiś klient pierwszy nasz tutaj. Dzień dobry, klientka. Witam panią bardzo serdecznie. Rozmawiam z klientem. Proszę, czego sobie życzysz? Menta antofanina? Menta antofanina. Czy my to mamy? Czy na pudełkach jest napisane w ogóle A, T, B? A ja wszystko na A mam. Ja nie mam menta antofafiny. Więc muszę to zamówić. Meta. Bisa. Meta entafafina. <laughs> Niech to będzie. Nie, to jest to? Tak. To jest to. Już idę. Idę, idę, idę. Jeszcze to położę. Ui. O. Dobra. To pyk. O, na, to jest na sen chyba. Chyba tak. I tu, tu dajemy. Wkładam do torby. Okej.
Mamy piąty poziom. Proszę bardzo, jak szybko. Nagrodę pieniężną, regał, produkty dekoracyjne. Oczywiście możecie powiedzieć, co sądzicie o tej grze, bo jak na razie mi siada. Zobaczymy, jak będzie dalej. Pamiętam, że ona miała bug w jedenastym tym zadaniu. Zobaczymy. Klienta produktów użyj E i wprowadź do terminalu. Ok, czyli to. I mam wprowadzić dziewięć. Poszło. Wejdź do sklepu i zakup półkę apteczną. To jest mm, tu i to jest tu. Zakupiłam półkę apteczną, ale, ale powiem wam, że, że no i tyle, no, no, no i co, zakupiłam standardową półkę, ale nic więcej się nie dzieje i fakt faktem dalej jest, moi drodzy, zacięte. Bo zobaczcie sobie, dalej jest zacięte. Hmm. Więc jak to zrobić? Ja pamiętam, że jak wyszłam z gry i weszłam w tamtym momencie, to mi się to odcięło. Da się wyjść do... A, weźmiemy nową grę. Po prostu wciśniemy. Zobaczymy, czy to się odetnie. Jak to teraz wygląda. Weźmy kontynuuj. No ja chcę wiedzieć, czy to się odetnie, czy nie. Dobra, mamy półkę. Dalej. Półka. No sklep. Półka. No i nie, no i dalej nie. O matko. Ej, czy ktoś miał też taki problem? Dobra, już mamy trzy półki. Chyba że mam więcej po prostu tych półek mieć, nie wiem. Kurde, to jest dziwne, bo tutaj nie jest półka apteczna z suplementami. Esencja. No, dużo tu jest rzeczy, widzę. A weźmy, zakupmy ich, kurde, siedem. Ale patrz, tu pieniądze są zbugowane. Bo to jest chyba po prostu ten. Ui. Szósty poziom.
Moi drodzy, odbugowałam to. Nie uwierzycie. Jak macie cztery, jedenaste tam e, zadanie, to jest bardzo ważne. To nie robicie czegoś takiego, że kupujecie te półki, jak posrani, e, tylko wchodzicie sobie w sklep, kupujecie dekoracje, farby ścienne, kafelki, czy tam elektroniczne, światła punktowe, ale jak kupiłam te kafelki, dekoracje, to dopiero mi to odbugowało. No ja w to w ogóle nie wierzę. Zbierz pół, e, widzicie? I mam puszkę. Nie, to są te. A teraz gdzie jest puszka? Ale odbugowało mi to. A, tab. Boże. Mam. Najpierw nałóż farbę na pędzel. Jak? Zabierz puszkę z sklepu i połóż ją na podłodze. Okej, tabem też coś mam, ale nie mam puszki. Jest tam? Nie. What the fuck? Wierzcie mi, ja jestem w ogóle w szoku, co tu się odwala, jak gra jest pobugowana jeszcze, więc uważajcie na samym starcie, jak to robicie, bo możecie się nadzieć jak ja, bo ja już traciłam nadzieję, ale potem sobie pomyślałam, kurde, a jak kupię to wszystko, no patrzcie, nie ma tej puszki. A kupiłam to przed chwilą i już mnie zawiedli, że jest tak pobugowana. No i powinno już być tutaj. Ja pierdolę. No. Gdzie to jest? Bo to jest chyba półka. Pokaż, otwórz, umieść. No umieść, to jest półka. A nie. Dobra, to jest światło. Rany, to jest takie do dupy. B. To jest już półka. Dobra, mam tych półek więcej. To nieważne. B, umieść. O, to też jest półka, to nie. Oj. G, E, zostaw. B, to też jest półka, to nie. Zobaczcie. <laughs> Jezu, jakie to jest pobugowane. A tak myślałam, że sobie nagram taką zajebistą gierkę i będzie spoko. A w ogóle jest coś narysowane, żeby rozróżnić, co to jest? No way. Made in Turkey, name, standardowa półka apteczna, okej. Szukamy. Półka. Półka. Półka, półka, półka. Półki. Teraz.
To też dam gdzieś tutaj. W ogóle fajnie, że to można tak rozrzucać. To jest akurat super. Teraz gdzie jest farba? Jak ja mam znaleźć farbę? Ja chcę farbę, ale nie mogę znaleźć farby. Nie wiem, gdzie mam tą farbę. Halo, pokażcie mi to. Jeszcze raz zamawiam to i to. I powinno to być. No i teraz się pojawiło. Nie, nie pojawiło się. Nie ma. Jakie to jest zbugowane. A, tu jest. Rany boskie. Daleko. Mega daleko. Teraz bierzemy tab. Nakładam. I teraz mogę malować. Masakra. I to tak długo będzie się malować jedna ściana, czy co? Jeden kafelek. O panie. Zanieś pudełko z płytkami do sklepu i połóż je na podłodze. Dobra, na razie tyle zrobimy. Bo to jest w kupę czasu. Ale jest pobugowana gra, więc jeżeli ktoś ma zamiar w to grać, to uważajcie, po prostu uważajcie. Mamy płytki. Kładę pytki. Biorę młotek. Biorę płytkę. O matko. Tłuczemy się, tucze. <laughs> I nie ma tej płytki. Czy ktoś to widział? Widzieliście to. Mówcie, że to widzieliście. No płytki akurat zajebiste. Mogę ją wziąć nawet. Ale czekajcie, yy, mam tak wykonane pół na pół. Nie, to chcę zobaczyć jeszcze, czy w ogóle jest inne, inna możliwość innego koloru. Na przykład jest żółta farba. Jezu, nie widziałam. Płytki inne. Rany, jest tego masa! Mm, farba do ścian taka, płytki takie, czerwona, czarna, pomarańczowa. A wzięłam co? Taką se o żółtą. Niech będzie. A płytki też spoko. Niech będą na razie. Nie ma co. Otwieramy. Podczas trzymania można przejść do ściany i bierzemy. Czy to co? Co? Ja mogę burzyć ściany? O, czekaj, czekaj, czekaj. No nie gadajcie. Mamy więcej miejsca. I co, za pieniążki można? Siódmy poziom. Świetnie. I myślałam, że to będzie lepsza gierka, szczerze mówiąc. I się zawiodłam. I się zawiodłam. Nie wiem, czy będę ją kontynuować. To zobaczymy, jaki będzie miało to odbiór. Bo naprawdę pobugowane jest. Nie ma co mówić.
Ja cię dupię. I się po prostu tak rozbudowujemy za pomocą młotka. I pieniądze też się zbugowały, nie wiem, czy widzieliście wcześniej. Mamy już siódmy poziom, możemy dalej bugować te, ten. Ale nie mamy klientów. Why? Nie mamy klientów w ogóle. Jesus Christ. Wiecie co? W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, że wiecie, że po prostu ta gra ma bugi, jak na razie nie opłaca się jej kupować. Mam nadzieję, że się odbuguje i że to naprawdę będzie sztos gierka, bo wiązałam z nią <laughs> więcej nadziei niż tylko jeden odcinek. Także trzymajcie się i ja czekam na aktualizację. Jeżeli aktualizacje się pojawią, będą fajne, ja wtedy po prostu <laughs> wrócę do tej gierki. A teraz apteka pod perłą ma przerwę. Cześć i pa.